Cześć, siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Czerwony Gamer. Dzisiaj gram w Euro Truck Simulator 2. Dajcie łapeczkę w górę, dobijamy 100 łapek w górę i nie wiem, robimy serię z Minecrafta, o! Robimy serię z Minecrafta. Tam macie na dole czerwony przycisk. Jak macie go czerwony, dajcie, kliknijcie go na szary i jedziemy właśnie. Zaczynamy. Właśnie jedziemy z ładunkiem bardzo ciężki. On ma z 16 ton. Jedziemy jeszcze 400 metrów, ale tam nam nie zaszkodzi. Dobijamy do celu, jeszcze robimy ten ładuneczek godzinkę, taki mały live'ik. Wiem, że tu są na odcinki takie ten, ale ja jak chcę streama włączyć, to mi wyskakuje opcje, nie mogę tego streama włączyć. Mam opcję i ok. Jak dam ok, to mi po prostu daje na mój kanał i nie mogę. A jak dam opcję, to muszę albo pobrać Google Chrome, nie Google, jakieś tam inne, podróbka jakaś. No i normalne Google Chrome. Nie wiem, co tam jest, ale no, mam awarię. Zawsze jadę w nocy gdzieś ładunek. Trzeba jeszcze naprawić ciężarówkę i hajs trochę podwyższyć. Mam mało. Wow.